Silnych nagłówków. One Ci się przydadzą wszędzie tutaj, gdzie widzisz. I teraz uwaga. To, co dla Was przygotowałem, to jest coś, co właśnie mówiłem. Dzisiaj będą niesamowite narzędzia. To jest narzędzie, które stworzy dla Was, tutaj już do, dopisaliśmy jeszcze, dodaliśmy, sto trzydzieści dziewięć silnych nagłówków w mniej niż trzy sekundy. To nie wszystko. Oprócz tego, że stworzysz sobie szybko te sto trzydzieści dziewięć przeróżnych nagłówków, na przykład na jeden produkt, bo ja tu nie mówię, jeżeli ktoś ma sto produktów w sklepie internetowym, to sto razy sto trzydzieści dziewięć, bo na każdy produkt stworzysz sobie mnóstwo, czy na usługi, czy na tytuł e-booka, czy na artykuł na blogu, czy cokolwiek innego, czy na stronę internetową, możesz sobie stworzyć po prostu jak z rękawa, czy na przykład jakąś grafikę w Canvie chcesz sobie stworzyć i przyciągający nagłówek, bach, robisz sobie tutaj. I po pierwsze macie siedem aż schematów nagłówków, nie jeden, tylko siedem, możecie sobie wybierać, losować, tak? I teraz to narzędzie się nazywa Headline Generator i za chwilę sobie napiszemy właśnie dla Waszych biznesów. Mam tam Wasze biznesy w ankiecie, ale teraz będzie nagroda dla tych, którzy zostali dłużej, tak, są cały czas na webinarze. Napiszcie, czy też na live'ie, napiszcie swój biznes, co sprzedajesz, jaki masz produkt albo usługę i ja za chwilę Wam stworzę dla kilku biznesów bardzo szybko takie super sprzedające nagłówki, aż zobaczycie, że buty Wam spadną. Wycieczki po Polsce, dobra, rękodzieło, sprzedaż toreb nerek, czyli torby ręcznie robione, wirtualna asystentka, świetnie, filmy ślubne, dobra, kurs językowy, ok, będę sobie deweloper nieruchomości, mu. I teraz zobaczcie, czy to będą reklamy w Google, na przykład deweloper, czy to na Facebooku, potrzebujecie wszyscy nagłówków. I teraz uwaga, będę to dla Was robił, oczywiście nie dla wszystkich, więc bierzemy sobie tak, wchodzicie sobie w to oprogramowanie, to oprogramowanie się nazywa Headline Generator, czyli narzędzie, które po prostu robi dla Was nagłówki. Proszę bardzo, wchodzisz sobie tutaj, Headline Generator i masz. Po pierwsze, tak jak mówiłem, macie tutaj siedem schematów nagłówków, jed-, na przykład jeden ma dwie korzyści, czyli jak osiągnąć to i to. Tutaj macie sto jeden najszybciej uniwersalnych nagłówków. Tutaj macie kosztowna pomyłka. Klient coś zacznie robić albo prze-, i przestanie. Blokujące błędy, to jest na przykład fajne do artykułów. Cel, gwarancja satysfakcji. Może śmiać się z. Zaczniemy sobie od tych uniwersalnych. Dobra, i bierzemy sobie, mieliśmy tam torbę rękodzieło, bardzo trudny biznes do opisania, jeżeli chodzi o nagłówki, bo tutaj musimy znaleźć sobie korzyść, więc biorę tutaj od Was ciepłownictwo, super, świetne biznesy, ale bierzemy sobie rękodzieło, sprzedaż torebek, torebki, nerki. I zobaczcie, to jest banalnie proste, bo wystarczy, co Wam wystarczy zrobić? Wpisujecie sobie nazwę produktu, czyli ręcznie robiona, wykonana torebka.
Torebka już jest wyjątkowa. Nazwę produktu każdy z Was zna albo usługi. Napisz problem, który rozwiązuje. Jaki problem rozwiązuje taka torebka wykonana ręcznie? Czyli na przykład problem jest taki: zalew rynku chińskimi i torebkami. I wszyscy, wszyscy je ma, nie, tutaj nie tu wpisywałem, ręcznie wykonana torebka, zalew rynku chińskimi torebkami. Czyli na przykład Twoim problemem jest to, że szukasz sobie torebki nietuzinkowej, ręcznie wykonanej. Zalew rynku chińskimi torebkami, albo na przykład wszyscy mają takie same torebki. Nazwij swoją grupę docelową, na przykład powiedzmy wymagające kobiety. Kobiety i zobaczcie, od razu tutaj macie, to jest też taka podpowiedź, żeby w nagłówkach tą grupę docelową jakoś wyróżnić, skomplementować. Wymagające kobiety, nie taka jak każda, czyli nie, nie każda torebka będzie pasowała, bo jest wymagającą osobą. Na przykład mogą być też kobiety, kobiety ceniące ekologiczne torebki, czy powiedzmy jakieś tam wykonanie produktów. Wpisz główną korzyść, którą będzie miała ta osoba, nietuzinkowa, ręcznie wykonana torebka. To oczywiście będzie szkic, torebka, torebka. I teraz po jakim czasie, czyli ile będzie szła przesyłka? Jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, wykonanie, jeżeli to będzie ręcznie, na przykład robisz ją przez siedem dni, to na przykład po siedmiu dniach. Jeżeli chodzi o przesyłkę, to czterdzieści osiem godzin w e-commerce. Więc nie wiem, ty już pewnie masz te torebki i zobaczcie, co się dzieje. Bierzecie sobie tutaj, tada, i spójrzcie, to jest sto jeden nagłówków. Czyli na przykład poznaj najskuteczniejsze sposoby na zalew rynku chińskimi torebkami i, i zdobądź nietuzinkową, ręcznie wykonaną torebkę. Jak w mniej niż czterdzieści osiem godzin zdobyć nietuzinkową, ręcznie wykonaną torebkę? Proszę bardzo. Tu oczywiście trzeba też gramatycznie sobie do, dopasować, ale wierzę, że dacie radę. Jak w mniej niż czterdzieści osiem godzin zdobyć, bo osiągnąć też nie zawsze będzie pasowało, zdobyć, zdobyć nietuzinkową, ręcznie wykonaną torebkę. Torebkę. I zobacz, i tutaj sobie masz jeszcze dodatkowe, tada, sto jeden, sto nagłówków. I to jest to dopiero początek. Dobra. Bierzemy sobie teraz inny biznes. Oczywiście na torebki tutaj mógłbym pisać. Wchodzę sobie w kolejne biznesy, mogłaś sobie to przepisać. Wirtualna asystentka. Teraz zobaczcie, musimy, te nagłówki powodują, że od razu piszemy o problemach. Weźmiemy sobie dwie korzyści, teraz inne nagłówki. Nazwij swoją grupę docelową, zapracowani przedsiębiorcy. Zapracowani przedsiębiorcy. Przedsiębiorcy. Wpisz główną korzyść, czyli to będzie ta osoba miała więcej czasu, więcej czasu dla siebie. I druga korzyść, czyli e, którzy będą mieli więcej czasu dla siebie i mniej, mniej e, powiedzmy obowiązków na głowie.
Na głowie, czyli korzyść, więcej czasu i spokojna głowa. Po jakim czasie, czyli kiedy, jak szybko nawiążecie współpracę, jaki, nie wiem, pierwsze jakieś prace wykonasz, na przykład, nie wiem, po dwudziestu czterech godzinach. O, czyli ty błyskawicznie działasz, umawiacie się, rozmowa. I proszę bardzo, tutaj masz kolejne nagłówki. Tam mieliśmy sto jeden, tu masz kolejne. Jak mieć więcej czasu dla siebie i mniej, jak mieć, jak mieć więcej czasu dla siebie i mniej obowiązków na głowie w mniej niż dwadzieścia cztery godziny. Apel do przedsiębiorców. Dlaczego tylko nieliczni zapracowani przedsiębiorcy osiągają, mają więcej czasu dla siebie i mniej obowiązków na głowie? Dlaczego tylko nieliczni zapracowani przedsiębiorcy mają, mają więcej, mają więcej czasu dla siebie i mniej obowiązków na głowie? Dzięki tutaj moglibyśmy na przykład w mniej, w czasie krótszym niż dwadzieścia cztery godziny, to możemy na przykład dzięki usłudze wirtualnej asystentki. Asystentki. I zobacz, i to sobie wrzucasz do reklamy na Facebooku, na jakąś grupę, gdzie się promujesz, do, na jakiś, na przykład możesz sobie to, bierzesz sobie tak, wchodzisz sobie w Canvę i sobie robisz reklamę na Facebooku, tak żeby nie było więcej na przykład miejsca, niż, żeby nie było więcej niż dwadzieścia procent tekstu i sobie testujesz, który nagłówek najlepiej zadziała. I na przykład bierzesz, albo na przykład na Instagram, tak? Bierzemy sobie wpis na Facebooku, relacje na Instagramie, możesz, no wszędzie do social media możesz to dodawać i zobaczcie, bardzo szybko, post na Instagramie bierzemy sobie i robimy sobie jakiś nagłówek. Bierzemy sobie Virtual Assistant Office, weźmiemy sobie Office, mogliśmy firmę wpisać, tak? I zobacz. I to na przykład sobie bierzemy rozgrupuj, akurat jest na Dzień Ojca, ale będzie nam pasowało i zobacz, tadam, to oczywiście musimy zmniejszyć i zobacz, to już jest nagłówek, którego użyjesz sobie w reklamie na przykład. Dlaczego tylko nieliczni zapracowani przedsiębiorcy mają więcej czasu dla siebie i mniej obowiązków na głowie dzięki usłudze wirtualnej asystentki? Napisz, yy, napisz, jeżeli jesteś zainteresowany, napisz w komentarzu, tak? Ok. Dobra, i teraz napiszcie mi, kto z Was chciałby dostęp do takiego oprogramowania. Na razie tylko wziąłem dwa biznesy. Napiszcie na czacie. To możecie wszędzie stosować. Wiem na